Cześć, witam Was w parku linowym Cascader Park w Kobylnicy. Zaczynamy trasę niebieską, Lhotse, i startujemy od drabinki. Tutaj z asekuracją, a, taką, która tak jak pasy to działa, że jakbym czasami się spadł, no to mnie zablokuje i zawisnę. No i teraz mamy tutaj dwie trasy. Nasza idzie w prawo, Everest idzie w lewo i startujemy. Tutaj mamy inne karabinki. Troszkę inaczej się zabezpieczamy. Tak jest. I teraz sobie możemy od... No ładnie. Tego nie lubię. Zawsze można się tu pomylić. Tak jest. O, teraz. Super. Dobra. I tutaj mamy... Trasa jest na wysokości pięć dziesięć metrów. Z tego co pamiętam. Aby na nią się dostać, musimy mieć metr siedemdziesiąt z wyciągniętą ręką. Czyli musimy po prostu dotknąć na metr siedemdziesiąt asekuracji, do której się wpinamy. Tutaj jak widzimy, troszkę inaczej się asekurację prowadzimy. Czyli jeden karabinek z tyłu na bloczku i w pierwszej kolejności będziemy mieć kładkę, taką zetkę lub W. I tak jak się wpinaliśmy, w taki sposób przepinamy się. Odwrotna kolejność. I przepinamy sobie bloczek. Już ląduje na następnej. Tutaj będziemy mieć X z belek z tyłu. A, a nie, bo to tutaj muszę sobie wpiąć. Zgadza się. No i teraz przez deski, belki znowu muszę się przeplatać. Takie fajne ćwiczenie. Super, jeszcze mamy kwiecień. Ostatni kwiecień, majówka jutro. Startuje nam. No i parki się nareszcie otwierają. Można w końcu pochodzić. Można się pobawić. Można poćwiczyć. Tego mi brakowało. Zima to taki sezon pusty dla mnie. A teraz się można pobawić. O, strzemiona. Pięknie. Plus trawers.
Tak jest, puścimy sobie z tyłu. Wow. I teraz tak. No i dobrze. Czyli z trawersa musimy się dostać na... Ech, nie z trawersa, ze strzemiona, sorki. Strzemiona na trawers. Jak najwyżej. Pytamy. Ręce dajemy. Hop. I przechodzimy z jednej na drugą. Tak jest. Hop, hop. Hop. Piękna pogoda. W końcu można wychodzić. Pobawić się. I znowu strzemiona. I hop. Najlepiej się bujnąć. Tak jest. Teraz będziemy przechodzić dalej. Mamy tutaj dostępne cztery trasy. Piąta się buduje, powinna być w tym roku dostępna. Tak. Plus dwie tyrolki. Zobaczycie oczywiście je wszystkie. W opisie macie linki do każdej. Ile mi się uda nagrać, tyle będzie. O. No i co? Teraz mamy mostek linowy. Uhuhu. Fajnie. Ło, taki niestabilny. Więc ciekawa sprawa. Bardzo się giba. O, lubię takie przeszkody. To mi się podoba. Dobra. No ja w odwrotnej kolejności. Pyk. Ach. Pyk. Dobra, ja sobie naprzemiennie. Tutaj nie trzeba naprzemiennie, bo one są zabezpieczone. Ciężej jest wybić, dwie naraz ściągnąć, bo naprawdę trzeba mieć siły w rękach. O, nie tak. Źle, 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 źle. Tak, tak. Tutaj. No i dobra. I teraz będziemy mieć huśtawki albo trapezy. Hop. Hop. Jupi. Uuu. Jupi. Dobra. Jest, uuu. Złośliwe belki. Tego nie lubimy. Ach, to nas czeka. Hop. Tak jest. Przechodzimy, bloczek idzie z nami. Oczywiście zakładamy.
Ach, dochodzimy. Widać, w Poznaniu też się można bawić. To jest dwanaście, park linowy dwanaście kilometrów od Poznania. Bardzo szybko się tu dojechało. Super, że otwarty, bo tak jeszcze sezon dopiero się zaczyna. W majówkę można na pewno natrafić na dużo parków. Ach, mam nadzieję, że ten rok będzie udany. I pochodzimy troszkę. Hop. Ha. Niełatwo, niełatwo. Dawno nie chodziłem. A. Hop. Tak. Tak. Hop. Tak. Uuu. Hop. Ha. Dobra. Jest trudno. Ale właśnie o to chodzi. Właśnie. Można sobie poćwiczyć. Siłę wyrobić. O. Jupi. Zaliczone. Uuu. Dobra. Co teraz? Pionowe linki. Tak jest. Tam jakieś rury jeszcze. Ach. Mamy same góry, tak? Dobra. Teraz pionowe linki. Najlepiej jak najwyżej. Tak. I do przodu. I go. Tak jest. Okej. Co teraz? Ruchoma bela przed nami. Okej. Tam widzę rury jakieś. Cztery trasy. Więc zabawy jest. Tu jest fajny open bilet. On mi się bardzo podoba. Za sto pięćdziesiąt złotych. Tam mamy chyba już wejścia. Nieograniczenia wejścia. I chyba dwa razy tyrolkę. Nie, znowu błąd. Haj, przyzwyczajenie z poprzednich parków. Dobra. Więc naprawdę można za fajną kasę fajnie się pobawić. Uhuhu. Opa. Hop. Dobra. Uuu, strzemiona. Teraz będzie zabawa. O. Tak. Tak. No. Długo. Tak, odplączmy sobie.
Strzemiona. No to nie będzie łatwo. Strzemiona zawsze są trudne. Chociaż szerokie. Da radę wejść. Dobrze. No to wskakujemy. Przybliżamy sobie. Pyk. Pyk. I teraz do siatki. O, okej. Jest. Strzemiona zaliczone. Teraz siatka typu U. Przez nią się musimy przedrzeć. I jesteśmy załatwiona. Tak jest. Hop. Hop. I makaronki. Tak jest. Odplączmy się, żeby nie było problemu. Jeden karabinek za, drugi do środka. No i dobra. I lecimy. Tutaj właśnie równowagę musimy na takiej lince cieniutkiej, jakbyśmy w cyrku byli. Tak? Tylko makarony nam pomagają zbalansować całe ciało. No, prosta sylwetka. To są fajne ćwiczenia. Ha, tego brakowało. Zapraszam na zabawę. Ha. Wszędzie się można pobawić. Wow. Dobra. Co teraz? Linki, fałki. Nie, girlandy to nie, nie, birmański. Tak jest, przecież to był birmański. Z, tylko z trapezami. Hop. No to co? Lecimy. Birmański, o, daleki. Z takim bujnięciem. Najlepiej. Pamiętajcie o tym bujnięciu. Uja! A, teraz taka złośliwa pętelka. Hop. Dobra, niełatwe, niełatwe. Hopa. No, oj, oj, oj. Oj, oj. Ha. Hop. I do przodu. Dobra. Najlepiej właśnie prostować sobie nogi, jak już jesteśmy na danej przeszkodzie, to wyprostować, stanąć prosto, nie uginać tych nóg, bo jeśli będziemy uginać nogi, to automatycznie będziemy się bardziej bujać, te nogi się trzęsą, no i możemy mieć wtedy dość problem. A jeśli noga jest prosto, no to ta stabilność ciała jest dużo lepsza. Tak jest.
Skoczymy naprzemiennie. O, strzemiona. Strzemiona, ale duże. Więc myślę, że będzie łatwiej. Widzę, że trasa. Nie, znowu pomyliłem się. Znowu pomyliłem się. Dobrze. Tutaj strzemiona spore, więc dwoma nogami możemy wskoczyć w takie strzemiona. Ja się będę starał robić kroki duże do przodu. Można sobie albo przyciągać, tak, albo nogą starać się ją przejąć. Uhu. O, skok Tarzana. Czeka nas? Nie. Przejazd. Tak. Tak. Bloczek nam się teraz nie przyda, dlatego że będziemy mieć ruchomą przeszkodę. Przyciągamy sobie linę. I tutaj mamy asekurację ruchomą, więc po prostu wbijamy się tutaj w elementy. Tam, gdzie jest taśma, tam mamy się po prostu zapiąć. Ach. Dobra. Tak jest. Ok, i zjeżdżamy. Hipi! I co? Teraz tyrolka. Tak, żebyśmy się nie zaplątali. Dobra. Tak jest. I mamy schodki. I wychodzimy do góry. Teraz nam właśnie bloczek się przyda. Tak. I będziemy mieć tyrolkę. Oczywiście pamiętacie, tutaj jest karabinek za, drugi do środka. No i co? Kucamy i jedziemy. Uhu! Iha! Uh! Jest. O, tam będą tyrolki. Spore, tam jest chyba sześćset metrów tyrolka. Naprawdę dobra. Trzeba ją zaliczyć. Ach. Dobra, gdzie tu się wpinamy? Tam się wpinamy, dobrze. Czyli karabinek tutaj. Widzę taka kładka z linowa. Z tyłu jeden. Tak wyżej jest. Drugi tutaj. No i co, musimy wskoczyć? Wow. Uuu. Tutaj możemy się trzymać tego ruchomego bloczka. Ech.
Hop. I tu będziemy mieć już chyba koniec tego, co widzę. Dlatego, że mamy asekurację. Ech. Jak to było? To nie jest ciągła. Dobra. Zabezpieczmy się. Tak jest. Bloczek nam nie będzie potrzebny. E, co ja zrobiłem? Tak jest. Trzeba myśleć. Tak. Tak. Hop. No i bloczek nam nie będzie potrzebny. Oczywiście to wpinamy sobie do pasa. Jeden karabinek tutaj do środka dla zabezpieczenia. No i drugi już może być. I powolutku schodzimy, żeby nam to nie zabezpieczenie nie zaskoczyło i nie zareagowało jak pas bezpieczeństwa w samochodzie. Czyli jak szybko szarpniemy, no to zablokuje nam. Dobra. I schodzimy w dół. A widzę, że to nie ostatnia drabinka. Nie ostatnia przeszkoda. Tak, żeby sznurka sobie tutaj nie zablokować. Tyk. Pod sznureczkiem naprzemiennie zrobimy. Możemy już sobie puścić z powrotem. Ok. I teraz będziemy mieć jeszcze tyrolkę. Proszę bardzo. Tak jest. Jedna z tyłu. Oczywiście druga w środek. I trzymamy się tylko tego. No to jedziemy. Uhu! Iha! I wchodzimy po prostu. Wow. No i tu już mamy zejście. Czyli tu już normalnie karabinkami bloczek odpada nam. Tu są drabinki. Tak, bloczek sobie chowamy. I już schodzimy po takiej ściance. Haha. Bardzo fajnie. Hop. Ja w glanach jestem, więc trochę będzie trudno. Dobra, subskrybujcie, lajkujcie, jak wam się podoba. Po parkach jeździmy, pokazujemy wam, co można. A wiecie, nie muszę wejść jeszcze. Tak jest, niżej sobie. Tak. Zobaczmy tutaj. No, dzięki wielkie. Na razie, hej.